Na chorzowskim rynku zatańczono układ taneczny dla uczczenia Dnia Dziedzictwa Przemysłowego. Była to ogólnoeuropejska akcja odbywająca się w wielu miastach, których przeszłość związana jest z przemysłem.
To była akcja Work It Out, czyli Dzień Dziedzictwa Przemysłowego. Dzisiaj o tej samej godzinie ponad 30 obiektów w różnych miastach Europy wykonało wspólną choreografię napisaną specjalnie na ten dzień, specjalnie, żeby celebrować to, co te miasta łączy. A łączy je jedno, że wszystkie wyrosły z przemysłu, że gdyby nie przemysł, niezależnie od tego, czy to hutnictwo, tak jak w przypadku Chorzowa, czy górnictwo, czy tekstylia, czy przemysł chemiczny, czy maszynowy, te miasta nie byłyby dzisiaj tym, czym są, gdyby nie przemysł, gdyby nie rewolucja przemysłowa. I Chorzów jest właśnie takim miejscem absolutnie wyjątkowym. My tańczyliśmy na rynku, ponieważ Muzeum Hutnictwa dopiero się buduje. Pewnie spotkamy się tam za rok i zatańczymy za rok, ale rynek to przecież jest serce tego przemysłowego miasta. To tutaj bije serce tego miasta, które wyrosło na przemyśle i które już w 1802 roku mogło się poszczycić największą i najnowocześniejszą hutą żelaza na kontynencie europejskim. Więc jest to taka piękna, piękna forma celebracji dziedzictwa, o którym pamiętamy, którego jesteśmy świadomi i z którego jesteśmy dumni.
Jest to taka akcja Europejskiego Stowarzyszenia Obiektów Poprzemysłowych, które właśnie w ten sposób świętują to, że w całej Europie te obiekty są albo zamieniane na muzea, albo dostają drugie życie. Właśnie mogą dostać drugie życie właśnie chociażby w postaci tańca.
W takich właśnie przemysłowych miejscach się tańczy jeden układ o 15, to się później nagrywa i się robi klip.
Co roku jest takie coś organizowane tak naprawdę i myśmy dopiero w poniedziałek się dowiedzieliśmy o tym, że będziemy w tym występować, a od środy mieliśmy dwa treningi, żeby się tego nauczyć.
Nasza grupa się nazywa Shake a Leg. No i ćwiczymy w szkole numer 32.
Dodatkowo w wydarzeniu wzięli udział tancerze z Pałacu Młodzieży w Katowicach oraz zespół taneczny z Miejskiego Domu Kultury Batory w Chorzowie.